Siemano, z tej strony Szumi, a to jest kolejny odcinek z World of Tanks. Dzisiaj gramy sobie kolejnymi dwoma czołgami, a będą to czołg angielski lekki i czołg czeski, jak się tylko załaduje, średni. To gramy sobie tym czołgiem czeskim najpierw i zaraz wrócę do Was, tylko niech gra się załaduje. Okej, już jestem, a więc zaczynajmy. Gramy sobie z trzecim tierem i piątym. Mm, a ja jestem tak po środku, więc nie ma tego złego. Jedziemy sobie na prawo do nich. Co tu mamy? Dobra. Y, aha, już dwa do zera przegrywamy. No, piąty i czwarty tier odpadł. Są dwie osoby z trzeciego tieru i sześć osób z piątego, a reszta to czwarte tiery, więc chyba nie będzie aż tak źle. Mm. Dobra, tego dosięgniemy. Jeszcze nie, bo tej mapy wyjątkowo nie lubię przez te wydmy. Tu w ogóle, tutaj jest masakra, trzeba blisko podjechać, żeby w ogóle kogokolwiek dostrzec, żeby kogokolwiek w ogóle trafić. Mm, dobra, on tu jedzie, jedzie. Bardzo szybki jest. Dobra, tu są z piątych tierów. O, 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 ja się kryję. Chyba nie chcę tam jechać. Lecą pociski. Dobra, ja, ja się wycofam, niech oni sobie powalczą przy okazji trochę. Jedziemy, jedziemy, dostał. Ja nie lubię z tym czołgiem walczyć, bo nie mam żadnego czołgu, który by mu zadał w ogóle jakikolwiek cios. Chyba że przez czysty przypadek. Więc uciekamy. Tego mamy na widoku. Bum. Dostał, ale nic nie zrobiliśmy mu. Dobra, znik-, znikł. Jesteśmy przy końcu mapy. Aha, my już jesteśmy prawie u nich. To szybko idzie nam. T dwadzieścia osiem. Już mało H P ma. Tu ten z piątego tieru go pewnie zniszczy.
O, przyjaciel! Stój. Pczu, dostał. Nic. Nawet draśnięcia. Z której strony to... Co? Aha, pewnie załatwił mnie tego z pią-, ten z piątego tieru. Więc dobra, wracamy do czo-, do garażu i gramy sobie teraz mm, czołgiem średnim. Tym. A więc wrócę do Was za moment, jak gra się załaduje. Okej, ja już jestem, trochę się spóźniłem, ale gramy. E, jak to wygląda? Czwarte tiery, trzecie i piąte. Mm, więc chyba nie ma tego złego. Ja już tutaj spróbuję szybko dogonić, bo mam w miarę dobry silnik. Tu już są pierwsze, to są trzecie, piąte i też z piątego tieru. A nie, ten z piątego jest najgorszy. Dobra, y, tu jest, o matko, nie, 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 te, nie, błagam. Mnie tylko nie trafił. Jest, dobra, uda, uda mi się go ucieknąć od niego. Uciec od niego. I plecki. Dobra, mało H P zabrali mi. To jest szóstego. <clears throat> Dobra, już prawie dogoniliśmy ich. Trochę straciłem H P po drodze, ale się nic nie stało. Mm, tu mamy kogo? Piąty tier, tu był piąty, czwarty, a tu są dwa nawet. Trochę bliżej podjedziemy. Ten tu się kampi. Mm, dobra, on wyjedzie. Tak niby jedzie, nie jedzie. Tu ktoś wybuchł. Ten już jedzie. T trzydzieści cztery. <clears throat> Mm, dobra, tu nikt się nie wyjdzie chyba. Tu jest jakiś z piątego. Zaraz chyba wyjedzie. Nie, nie da rady. Dobra, ym, wygrywamy dziesięć do sześciu. Zostało tylko jeden czołg średni. Tak się wycofamy. Czołg średni, yy, czołg ciężki, niszczyciel czołgów, działo samobieżny i czołg lekki. No, już zostało tylko czterech. Tu jeden zaraz wyjedzie, T trzydzieści, T sześćdziesiąt siedem. Mm, dobra, nie ma co stać, idziemy.
Spróbujemy go z drugiej strony. A może dobra, on, oni go tu wywalą. A ja go tutaj spróbuję. Nawet nie trafiłem. Dawaj, w luk, pali-, w paliwo. Jest, pięknie. Nie. Też dostaliśmy. Gąsienica zerwana. Super. Ten tu atakuje. Dostał też. dwadzieścia dwa H P. Jest, dobra. Trochę udało się nam go wystraszyć. Zdążymy? Jest, pięknie, dobra. Jedziemy. Farta mieliśmy. On tam ucieka już. Ja mu dam. Nie damy mu uciec. Dostał. Pięknie, jeszcze raz, szybko, szybko. Daj, ładuj, jest. Zniszczyliśmy go, pięknie. Zapamięta, że mnie się nie atakuje. Został jeszcze z piątego tieru jeden. Dobra, no i wygraliśmy pięknie. piętnaście do ośmiu, dobry wynik. No, no i super. No i siedem kafli dostaliśmy, trzysta doświadczenia prawie. No i super. No i w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli film Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba. Dzięki za oglądanie. Na razie!